Witam bardzo serdecznie wszystkich y, moich widzów y, na, na moim kanale. Y, Od długiego czasu nic nie nagrywałam, ale wracam. Y, Dzisiaj powtórka z rzędów skróconych. Y, Jak wiecie, ja bardzo dążę do perfekcji, tak żeby moje prace wyglądały bardzo estetycznie, bardzo zwracam uwagę na wykończenie. Y, I dzisiaj y, chciałabym Wam pokazać rzędy skrócone, które są troszeczkę inaczej robione niż te, które robiłam poprzednio i które pokazywałam Wam w poprzednim filmiku. Czym się charakteryzują te rzędy? Te rzędy się charakteryzują tym, że nie mamy tutaj tej y, takiej charakterystycznej dziurki, która powstaje przy rzędach skróconych i tak naprawdę one są prawie niewidoczne i w momencie, kiedy y, będziemy nosić y, naszą rzecz i y, już upierzemy, te oczka nam się poukładają ładnie, tego w ogóle nie będzie widać. Gdzie stosujemy rzędy skrócone? Mówiłam w swoim poprzednim filmiku, więc teraz nie pozostaje mi nic innego, jak pokazać Wam, jak takie rzędy skrócone wykonać. Jak sama nazwa wskazuje, tu się powtarzam, są to rzędy, które nie przerabiamy do końca, tylko przerabiamy pewną ilość oczek, odwracamy robótkę i przerabiamy w drugą stronę. Ja na, tutaj na drutach mam trzydzieści oczek, więc y, będę odwracała moją robótkę co pięć oczek mniej. I teraz zobaczcie, mam, przerobiłam dwadzieścia pięć oczek i to oczko, które poprzednio owijałam w ten sposób, żeby mi tutaj ta dziurka jak najmniej, najmniejsza powstawała. A teraz w tym nowym sposobie, nowym starym, yy, Robię coś takiego. Odwracam robótkę, przerobiłam dwadzieścia pięć oczek, odwracam moją robótkę i to oczko po prostu, zobaczcie, jakby przeciągam nitkę na drugą stronę. Tu mam, tu mam włóczkę, a przeciągam tą włóczkę na drugą stronę w ten sposób, że powstają mi z tego jednego oczka, powstają mi dwa oczka. I przekładam na prawy drut, tutaj mocno dociągając i przerabiam w drugą stronę. A gdzie znalazłam taki sposób wykonania, szczerze Wam powiem, nie wiem, nie pamiętam, prawdopodobnie była jakaś rosyjska strona, no ale zachwycił mnie ten sposób i chcę się wami, z Wami podzielić tym sposobem wykonania. I teraz zobaczcie, wykonałam znowu pięć oczek mniej, odwracam moją robótkę w ten sposób i gdybym teraz zaczęła robić, to tu powstałaby mi dziura, a ja sobie to przeciągam, zobaczcie, tak mam i przeciągam w ten sposób, przeciągam tutaj, o, w ten sposób i przekładam sobie, przekładam sobie z lewego drutu na prawy, to podwójne oczko, mocno dociągając i tutaj powstały mi, zobaczcie, dwa oczka. Mocno tu dociągam i robię w drugą stronę. I jeszcze raz wykonamy yy, taki manewr, żebyście doskonale widzieli, jak to się robi. Znowu wykonam o pięć oczek mniej. Yy, już za dużo. O. I teraz wykonałam znowu pięć oczek mniej. Odwracam moją robótkę w tą stronę i zobaczcie, przeciągam, po prostu przeciągam mocno, tak jak mam oczko, to przeciągam mocno, przeciągam na drugą stronę. Także powstają mi jakby dwa oczka, które przekładam na ten, na prawy drut, tutaj mocno dociągam i robię w drugą stronę.
Znowu odwracam moją robótkę i zobaczcie, przeciągam po prostu. Mam jedno oczko i robię z tego jednego oczka, przeciągam tą nitkę tutaj, mocno dociągając i przekładam już jakby dwa oczka, przekładam. O, zobaczcie, ja przekładam, wbijam, wbijam w oczko i przeciągam w ten sposób. Przeciągam i dociągam mocno. Także mi tu dwa oczka y, powstają. Tak jakby to oczko wywracam do góry nogami. I zobaczcie, a jak teraz chcę z powrotem jechać, chcę już robić naokoło, czy już cały rządek, to po prostu te oczka robię dwa razem, w ten sposób. Dwa razem i mocno dociągam. Dole, dojeżdżamy do kolejnych, robię dwa razem i dociągam. I z powrotem, jak robię, to już mam odpowiednią liczbę oczek, tylko jeszcze te z drugiej strony muszę przerobić dwa razem. I zaraz Wam pokażę, jak to wyszło. Zobaczcie, tutaj tak jakbym miała to oczko nawinięte, tak to wychodzi. Robię dwa razem. O. To tak wychodzi, jakbym miała to oczko po prostu, zobaczcie, jakbym miała dodane oczko. I robię to dwa razem. Przerobię jeszcze jeden rządek, żebyście widzieli, żebyście bardziej widzieli, lepiej widzieli, przepraszam, lepiej widzieli, jak to wygląda. O, i w taki sposób powstało nam tak jakby półokrągły, półokrągła nasza praca. Tutaj mamy krótko, po środku mamy długo. I nie mamy tutaj żadnych, żadnych dziurek.
O. Także zapraszam. Ja już w tej chwili na pewno będę w taki sposób robiła yy, rzędy skrócone, dlatego że yy, bardziej, yy, nie trzeba zaznaczać markerami, dlatego że widać yy, bardziej, w którym miejscu robimy yy, to oczko takie do, przekręcone, jakby, jakby odwrócone do góry nogami i moim zdaniem wygląda to bardziej estetycznie. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i teraz będzie powstawała praca właśnie, która będzie z wykorzystaniem rzędów skróconych. Dziękuję bardzo i do zobaczenia i do usłyszenia.